Nie poszedłeś do szkoły? Nie zaproszę cię nawet na matę. Narobiliśmy wczoraj zamieszania. Poza tym pokłóciłam się z Monitą, więc spadaj. Już nie wrócę do domu. Przyszedłem, żeby zostać z tobą. Co? Zadzwoń do tych ludzi. Zasnęłaś? Mówię do ciebie. Jedzie od ciebie na kilometr. Ale masz kaca. Przepraszam, nie słyszałam, co pani mówiła. To był głos z oddali. Cały czas dudni mi w uszach. Nawet za zabawę się płaci. Czemu mnie nikt nie zaprosi? Jestem tu wyraźnie dyskryminowana. Nie zaprosiłyśmy pani, bo pani ma swój styl. To było przyjęcie na poziomie z DJ-em. Dlaczego ja do tego nie pasuję? Też chciałabym zobaczyć, że poza firmą istnieje inne życie. Proszę mi dać jakieś zajęcie, albo sobie pójdę. Idź do domu się zdrzemnąć. Nie chcę, żebyś zasnęła w holu. Esperanza, zrób coś z nią. Błagam. Teraz muszę porozmawiać z Alfredo. Zadzwoń do Debbie. Ona zatem stoi. Na razie możesz jej zrobić kawę. Tylko tego brakowało. Wszyscy czegoś ode mnie chcą. W pokoju gospodarczym nikt nie odbiera. Potrzebujesz szklankę wody, muszę wziąć proszek. Nic z tego. Kimberly zasnęła, a Monita jest u Alfredo. Co z moją pigułką? Połknij ją na sucho. Jakby to było takie proste? Twój brat prowadzi jak jaskiniowiec. Następnym razem kogoś zabije. Wiem, to straszny nieudacznik. Biedaczysko. Chciałam tylko prosić, żebyś pozwolił mu nosić garnitur. Teraz dostał jakąś piżamę. Jak było w sądzie? Rozmawialiśmy. Coś nie tak? Jest jedno, ale. Coś cię martwi. Zasugerował mi, że pieniądze za spokojenie potrzeb dzieci i gotowość pomocy nie wystarczą. Przecież je kochasz. Ten człowiek chyba nie ma pojęcia o uczuciach. Pytał Cię o coś? Nie, ale powiedział, że jeśli chce gładko przez to przejść,

Wszystko mnie swędzi. Uszyli to z sierści kota? Enrique! Enrique. Co? Jesteś nagi. Tylko na wpół rozebrany. Gorąco mi i skóra mnie swędzi od tego worka. Oszalałeś. Na twoim punkcie. Czemu nie? Proszę cię, nie masz pojęcia, jaki byłem wczoraj napalony. To boli. Mam ochotę tak cię ścisnąć. Pocałuj mnie. Nie uciekaj. Mów do mnie, Enrique. Monita, poczekaj. Czemu wyszłaś? Uraziłem cię? Nie. Chodzi o małżeństwo? To cię zdenerwowało? Wyglądam na zdenerwowaną. Muszę wracać do pracy. Porozmawiajmy. O czym? O moim małżeństwie. To nie moja sprawa. Chcę o tym pomówić na osobności, może w pokoju gospodarczym.